Jest z nami Marcin Naruszczka po piekielnie mocnej walce podczas gali FEN 31 z Iwanem Czosiciem. To był wielki pokaz charakteru, woli walki. Jakie twoje pierwsze takie odczucia z tej walki?
No, ciężka walka, duży, duży bagaż doświadczenia, twarde warunki przedstawione przez Sosicza, parę błędów, które trzeba wyciągnąć z tej walki, parę szlifów, które trzeba poprawić. No co mam powiedzieć, no mocny bój.
Co czuje zawodnik w takich trudnych momentach, kiedy jest gdzieś powiedzmy znokdautowany, kiedy już brakuje gdzieś tej kondycji, a rywal cały czas naciera?
Znaczy wiesz co, tutaj z tym knockdownem, to ten knockdown to był trochę potknięcie, bo ja akurat odskakiwałem, on mnie trącił, wytrąciłem równowagę, nogi się zachwiały specjalnie.
Tam też na siatkę był.
No za siatkę, położyłem ręce specjalnie na, jestem doświadczonym zawodnikiem, położyłem na macie, żeby nie dostać kolana jakiegoś, bo to nic człowiek nie widzi, tak więc on tam jakoś tam jedną nie zachwiał. Byłem cały czas świadomy i cały czas widziałem, co się dzieje, nie? A widziałem, że Sosic też czekał na kolano, bo nie uderzał ciosami, tylko widać, że czekał, że się będę podnosił i wtedy zaatakuje mnie kolano. Poczekałem, kiedy dojdzie, wtedy złapałem nogę, wyszedłem do góry.
Ale bardzo dobra informacja jest taka, że rywal był przygotowany, że nie przyjechał tak naprawdę tylko i wyłącznie po wypłatę, a dał mocny bój. I to pokazuje też, że ty jesteś już moim zdaniem gotowy na pojedynek o pas.
Jest, wiesz, rywal mocny był, on też się przygotowywał do walki, do gali, akurat w Niemczech zeszło. Słyszałem, że jest mocnym zawodnikiem, który no, mocny jest, no przyjechał mocny, on nic nie ryzykował, on po prostu wchodził na taką walkę, która mogł tylko zyskać, nic nie stracić. Bo to, że przegrał na punkty ze mną i ten werdykt taki był, no to wiesz, to jemu nic nie ujmuje, tak? On ma nowe doświadczenie, bił się, już wie, że może się bić z mocnymi facetami, bo uważam się za mocnego gościa, z dużym doświadczeniem, tak więc no tak to, nie?
Było bardzo dużo postaci, między innymi w kręgach Fenu, jak Andrzej Grzebyk, też mówiło się o Tomaszu Drwalu, natomiast czy ty na ten moment widzisz jakiegoś rywala, z którym mógłbyś stoczyć taką ewentualną walkę o pas? No bo wiemy, że ty taką walkę stoczysz, ponieważ Paweł Jóźwiak dał takie zapewnienie, jeśli chodzi o zwycięstwo z Czosiciem.
Nie mam, wiesz co, nie mam takich rywali. To jest tutaj włodarze Fenu są od wybierania zawodników, a nie ja. To oni są tu naszymi prezesami, a nie ja, <laughs> wiesz, tak więc no to ja nie będę wybierał, ani nie będę tak jak niektórzy zawodnicy, że się nie będą bili, bo ktoś tam się będzie bił na gali. Ja chcę tu się bić, zarabiać pieniądze, pokazywać się szerszej publiczności i bić się dla swojego syna, bo chciałbym, żeby on mnie obserwował jako wojownika ojca, a nie No tyle, no.
Bardzo, bardzo piękny przykład. Na koniec zapytam jeszcze o taki psychologiczny aspekt takiej medialnej otoczki przed walką, przygotowania zawodnika pod względem mentalnym. Co ty czujesz podczas tego twojego krótkiego momentu wyjścia do klatki? Czy ty starasz się w tym momencie nakręcić, zmotywować, czy jednak rozluźnić? Bo u ciebie akurat bardzo taki klasyczny utwór zespołu Boney M. Co ty czujesz w tym momencie?
Luz. I syna sobie przypominałem. <laughs> Akurat.
To jest największa motywacja, jak rozumiem.
No największa motywacja, no do klatki jak wchodzisz, to musisz się rozluźnić, bo ja miałem ten problem przez x walk, że ja po prostu wchodząc do walki schodziłem spięty i ja dopiero po jakichś 2-3 minutach, po jakichś paru wymianach, gdzie przeważnie dostawałem coś na jakiś cios, ja dopiero się budziłem, wchodziłem w ten rytm walkowy, a teraz się staram wejść od razu w walkę na 100%, czyli być po prostu wyluzowanym, tak, no i robić robotę.
Jestem wielce rad, że po tych walkach z Bartkiem Leśko nie zakończyłeś kariery i nadal nas raczysz ogromnym sercem do walki, ogromnym charakterem, także gratulacje ode mnie, jak i całej redakcji Polish Fighters i mam nadzieję, że po mistrzostwo.
Dziękuję. No spoko, dzięki wielkie, nie, naprawdę bardzo miło, że mogę tam sobie z wami pogadać, to jest naprawdę dla mnie coś wielkiego. Chciałbym tylko pozdrowić, można? Chciałem pozdrowić swoje podziękowania wszystkim swoim sponsorom, których mam na koszulce, na ciuszkach itp.
Oczywiście. Podziękowania jak najbardziej.
Itd. I przede wszystkim wielkie podziękowania dla mojego synka, który jest dla mnie niesłychanym motywatorem, dla mojej małżonki, dla mojej całej rodziny Naruszczków, Dębniewskich, Klepackich, dla całego sztabu trenerskiego. No i chciałem pozdrowić moją wioskę Stare Bosewo, bo na pewno wszyscy oglądali.
Tak, jeśli jest dla kogo walczyć, to naprawdę warto to robić.
Jest. Dziękuję, dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Cześć.
Szacunek.
Uciekam.